pierwszego kwietnia. Wiadomości z Ukrainy. Ukraińcy odparli potężny atak Rosjan. Najeźdźcy użyli w jednej bitwie czterdziestu ośmiu czołgów i bojowych wozów piechoty. Na zachód od okupowanej wsi Tonenke w kierunku Awdijowa rosyjscy najeźdźcy użyli w jednym ataku największej liczby pojazdów opancerzonych w ciągu całego czasu inwazji na dużą skalę – trzydzieści sześć czołgów i dwanaście bojowych wozów piechoty. Informacje te ogłosił dziś na swojej stronie w serwisie społecznościowym X, dawniej Twitter, anglojęzyczny ekspert wojskowy, który pełni funkcję oficera rozpoznania powietrznego w Siłach Zbrojnych Ukrainy. Według jego danych bojownikom Sił Obronnych udało się zniszczyć lub uszkodzić dwanaście czołgów, jedna trzecia, i osiem bojowych wozów piechoty, dwie trzecie. To największa ilość opancerzenia zużyta w jednym ładunku od początku drugiej wojny światowej. Wojna, czyste szaleństwo. Badacz nie określił jednak losu pozostałych czołgów i pojazdów opancerzonych. Zamiast tego, jak powiedzieliśmy wcześniej, autorytatywny twórca map linii frontu krajowego i ekspert wojskowy DeepState odnotował w zeszłym dniu zauważalne rozszerzenie szarej strefy w kierunku ukraińskim właśnie w tym obszarze. Tymczasem w internecie krąży film nakręcony przez bezzałogowy statek powietrzny w pobliżu Awdijki, na którym widać, jak najeźdźcy odważnie niszczą przeciwpancerne pola minowe. Dwa bojowe wozy piechoty jadące z dużą prędkością na polu na skraju całkowicie zniszczonej wioski wysadzają w powietrze po dwa razy, aż się zatrzymają. Nie można wykluczyć, że nie jest to wypadek, a celowy sposób rozminowania. Siły zbrojne Ukrainy pokonały okupantów w kierunku Wugledarskiego. Bojownicy trzeciego Batalionu Zmechanizowanego Odrębnej Brygady Prezydenckiej Sił Zbrojnych Ukrainy odparli atak na swoje pozycje małej grupy szturmowej rosyjskich okupantów na bojowym wozie piechoty. Ukraińscy obrońcy opublikowali odpowiedni film zmontowany z materiału nagranego przez bezzałogowy statek powietrzny. Samochód pancerny pędził drogą, strzelając z automatycznego działa. Gdyby dotarł do celu, najeźdźcy mogliby zdobyć ukraińską fortyfikację lub jakiś pusty obiekt. Jednak w ten samochód uderzył dron kamikaze. Pojechała kawałek dalej drogą, zatrzymała się i rozpaliła ogień. Pozostali przy życiu najeźdźcy wyskoczyli z samochodu i uciekli. Niestety w porę, bo już po tym w ten samochód uderzył kolejny dron. Autorytatywny krajowy twórca map linii frontu i ekspert wojskowy DeepState zlokalizowali miejsce zdarzenia w pobliżu wyzwolonej latem ubiegłego roku wsi Uroschajne.
w kierunku Wugledarski. Z kolei bloger i ukraiński patriota z okupowanego Doniecka, Nekromancer, zwrócił uwagę na fakt, że okupanci przechwalają się użyciem na tej części frontu gąsienicowej platformy robotycznej z karabinem maszynowym dużego kalibru. Na udostępnionym filmie wygląda całkiem przekonująco i strzela jak w warunkach bojowych. Wcześniej ukraińscy obrońcy zgłosili zniszczenie dwóch podobnych robotów za pomocą automatycznych granatników A G S siedemnaście w kierunku Awdijowa. Belgia przeznaczyła Ukrainie sto milionów euro na konserwację samolotów F szesnaście. Już w czerwcu zachodnie myśliwce będą mogły rozpocząć ochronę ukraińskiego nieba. Dlatego ważne jest, aby mieć środki na ich utrzymanie. Dobre wieści w tym kontekście nadeszły z Brukseli. Belgijska Rada Ministrów zatwierdziła pomoc wojskową dla Ukrainy w wysokości stu milionów euro na konserwację samolotów bojowych F szesnaście. Poinformował o tym minister obrony Belgii Ludivine Dedonder. Belgia jest jednym z trzynastu państw członkowskich koalicji F szesnaście. Rozpoczęliśmy już szkolenie ukraińskich techników do obsługi operacyjnej floty F szesnaście, a nasz udział w szkoleniu i przygotowaniu przyszłych pilotów tego zaawansowanego technologicznie samolotu odbywa się w Danii, powiedział minister. Przypomnijmy, że Belgia planuje w tym roku przekazać Ukrainie sześćset milionów euro pomocy wojskowej i ma długoterminowe zobowiązanie do wspierania modernizacji ukraińskich sił zbrojnych. Poinformował o tym minister obrony Ukrainy Rustem Umierow po rozmowie telefonicznej z ministrem obrony Belgii Ludivinem Dedonderem. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.